Siemano moi drodzy, witam was z mojego drugiego konta, z tej strony Alba. Na dzisiaj <clears throat> obiecana gierka hanzo z revampowanym hanzo, bo tutaj o reworku nawet nie można mówić, ponieważ nie zmieniono jego całościowo. I to jest trochę dziwne, bo to jest z jednej strony nowy bohater, który bardzo szybko podpasował się w metę, jednak spora ilość nerfów jego spowodowała wewnętrzną śmierć tej postaci. Więc Moonton postanowił zrevampować ją, żeby powróciła jego dawna świetność. Jednak myślę, że ten revamp nie był potrzebny. Trzeba było trochę tych zmian między innymi na drugie umiejętności teraz demona pneumy. W sensie, żeby na przykład krytowała. No możliwe, że to by było za OP, ale według mnie hanzo by wtedy wrócił do mety. Ale tak. Albo nawet można dodać, że Ninjutsu Święto Demonów zadaje obrażenia również bohaterom. Ale co się zmieniło takiego w hanzo? Na pewno pasywkę i pierwszą umiejętność nie zmieniono wcale. Jednak już druga umiejętność jest zmieniona i to stuprocentowo. Zamiast demonicznego portalu, który można zebrać, są demoniczne kolce. Zadające 160 punktów obrażeń fizycznych. Umiejętność uderzy ponownie po pół sekundzie, zadając 40 punktów obrażeń celom i spowolnienie o 40%. Trwa to przez 4 sekundy, może uderzyć maksymalnie 8 razy. Każda trafiona jednostka daje mu 1 krwi demona. Krew demona jest strasznie ważna teraz przy nowym hanzo, ponieważ nie dość, że się szybko zużywa, to jeszcze trudno ją tak jakby zdobyć. Na początku to jest niby łatwe, ale no już ja znam z własnego doświadczenia, że bardzo szybko się zużywa przy bardzo trudnym jej zdobywaniu. A demon Pneuma? Kinjutsu. Hanzo wykonuje zakazaną technikę, zdobywa 20 krwi demona i szarżuje do walki w postaci demona Pneumy, który posiada nowy zestaw podstawowych umiejętności, pozostawia za sobą same ciało. Formalnie to nic tutaj się nie zmieniło.
Oczywiście jak po staremu, dodatkowa prędkość ruchu, prędkość ataku, mniejsza obrona fizyczna i magiczna o 50% i oczywiście demon pneuma, jeżeli zostaje zabity, hanzo zostaje zestunowany, ujawniony, a jeżeli ciało zostanie zniszczone, po prostu hanzo umiera. Dodano coś takiego nowego, gdzie można teleportować ciało do demona pneumy, czego wcześniej nie było. Kiedyś to mogło być możliwe przy pomocy pewnego bugu i kiedyś go też wykorzystałem, bo w końcu 190 gameplayów już było rozegranych. Nowy zestaw umiejętności demona pneumy to tak naprawdę stare umiejętności, tylko że ulepszone, między innymi pierwsza. Hanzo tymczasowo odblokowuje tę umiejętność, czyli coś tak starego, ale Hanzo nurkuje pod ziemią, wyskakuje do przodu, wbija przeciwników w powietrze, zadaje, kurde, tutaj jeszcze tego nie rozkminiłem, ale obrażenia równe maksymalnemu zdrowiu celu, jako obrażenia fizyczne i zdobywa 300 plus 100% AD krwi demona. No dzięki temu można naprawdę nieźle wzbogacić się o tą krew i ja się nawet czegoś nauczyłem, bo naprawdę nie wiedziałem, że może być coś takiego. Dwójeczka! To jest standardowa umiejętność demona pneumy. Teraz jest według mnie o wiele lepsza. Mniejszy jest ten radius, czyli to ten okrąg, w którym demon pneuma atakuje. Nie umiem tego przetłumaczyć, więc co? O Jezus Maria, wyłączyłem. Hanzo po prostu atakuje obszar w tym kształcie. Po prostu to jest stara umiejętność, tylko mniejszy radius i jest zależne teraz od attack speedu. Teraz nie ma czegoś takiego, że przez jedną sekundę przez jedną sekundę kilkukrotnie zaatakował pewien obszar. Teraz przez <laughs> tam chyba 4 sekundy. Przez 4 sekundy atakuje obszar, zadając obrażenia. I naprawdę niezłe jest to, że dostał ten buff, że to jest zależne też od attack speedu.
No i tu już stare. No to co? Mam nadzieję, że chociaż dobrze to wytłumaczyłem. Możecie mieć tylko zastrzeżenia do drugiej umiejętności, ponieważ no nie umiem jej za bardzo przetłumaczyć. W tłumaczu Google to wyszły takie piździety, że ja pierdzielę. <clears throat> No na początku też nie mogłem zrozumieć Hanzo tego nowego z tego powodu, że na przykład druga umiejętność ta... Nie, później. Ta druga umiejętność demona pneumy na przykład się anulowała, kiedy przy full range'u próbowałem atakować. Nic nie mogłem zrobić. O, widzicie, mam już 27 500 punktów. Mam już jakby co gwarantowanego tutaj Ceciliona, więc na pewno też wleci odcinek. O, mówię wam, zadbałem o wszystko. Na razie 7 minut gadaniny, niech ujdzie w tłoku. Zapraszam was na gameplay. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest dobre, żeby wystawiać go od razu na klasiki. Nie wiem, czy nie lepiej było pójść z tym na rankeda. Ponieważ wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że trafię na asasyna typu Link, który może mnie w kilka sekund odnaleźć i rozwalić. Ale dobra. Tutaj już widzę Australia i Nowa Zelandia się kłócą albo rozmawiają. Mamy drugiego asasyna, sorry mordo, ale ja... Jedno jest pewne, muszę na pewno ukraść czerwone wzmocnienie. Selena nie może go dotknąć nawet, ponieważ to jest za bardzo ważne. To jest za bardzo ważny buff dla Hanzo. Okej, no nie widzę tutaj takich rzeczy, które by mnie szybko podjechały. Na pewno Roger będzie cholernym utrudnieniem. Harry to kurde. Widać, że na poważnie to biorą. Leomord, Zilong, Sun. Dobra, standardowo pójdę na bota, plus będę próbował stilnąć buffa czerwonego. Selenie jest tak naprawdę potrzebny buff niebieski, lub jak to woli dokładnie fioletowy. No i co? Zaczynamy standardowo od jedyneczki. Idziemy na gargulca i <clears throat> tym razem niedźwiedzia. O kurde.
Mój buildzik działa na nim 100% legit, no scam. No idź stąd, kurde, no. Idź ta... Nie mogę jej oddać tego, to jest... Nie, nie potrzebujesz, potrzebujesz fioletowego. Ja pierdykam. Nie, ja muszę jej to ukraść, stuprocentowo. 4, 5, sorry mordo, moje to jest. To jest moje, nie możesz mi ukradać buffa, którego ja zbytnio potrzebuję. Ja ci odstąpię tamtego. Tak, ukradłem, udało się. Uff. Teraz poczekam na większego mamoniarza, żeby jak najlepiej to... O kurde. Ten się może wkurzyć. O, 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 o. Trafił mnie? O kurde, czekam na tego skina, tego, jak on miał. No jest nawiązanie do Tokyo Ghoul i tak dalej. No to będzie wkurzający matchup. Czyżby on chciał iść mi ten? Oni chcą mi przeszkadzać w farmieniu się. Nieładnie. Dobra, zaraz będę miał demona pneumę. To jest już jakimś wzmocnieniem. Oni będą chyba szli z strony krzaków. A nawet nie. Nie mówcie, że to był ten duży, bo się zdenerwuję. Okej. Stawiam stówę, że jest na krzakach. Nie było go. No i baba bierze to. Ja pierdykam, no. No i dlatego nie lubię nagrywać na klasikach typu kozackich czempionów. Na takich, których mam naprawdę tyle gierek. I chcę pokazać zarówno klasę w buildzie, jaki stosuję, jak i to, że umiem naprawdę grać tą postacią. No na przykład Saber. 350 gierek ponad i nie mogę tego pokazać, ponieważ kurde, to już jest przestarzała postać. Ja już czekam na jej revamp. No, ja będę chyba pierwszym człowiekiem na ziemi, który nagra Sabera po revampie. Widzę, że jest ciekawie. Boże, zostaw to, ty. Zostaw to. Jezus, wzięła to. Co za...
Polaku. Dobra, kto jest ten prawdziwy? A to cię mam! A, to chociaż dostałem tę dodatkową... No o nie, tego to już ci nie dam. <laughs> 2, 3, 4, 5. Mi to się przyda chyba jedynie tylko na cooldowny. Nie no, to jest kurde pro gameplay widzę. Okej, spróbujmy, spróbujmy. A, tu cię mam. Okej. <laughs> Dobra, spróbujmy zestilować tego buffa. No i super! Nie wiem jak wy, ale mi się to podoba. No tylko dla przeciwników będzie problem, bo stiltują się i będą mnie naprawdę... No, nieraz widziałem gości, którzy próbują killować hanzo, zabijać hanzo tylko z powodu stilowania przez niego buffów. Ogólnie nie rozumiem takiej strategii na przykład, że... O, jakbym jeszcze jedno... Super. Zaraz wam powiem o tej taktyce. Że oni, patrzcie, idą sobie stąd, idą na przeciwnego buffa i próbują go zestilować, co naprawdę nie polecam. To jest karygodny według mnie błąd, ponieważ nie dość, że wystawiasz się jak kompletna ofiara na przeciwników, to jeszcze... O matkę. Bum. Dawaj to. Go szybko. Dobrze. O, widzicie, widzicie, on chce mnie tylko. A ciekawe dlaczego. <laughs> Okej. I zobaczcie, to jest coś nowego. Teleportuję się teraz do swojego demona pneumy I według mnie to jest świetne. Okej, to chyba będzie szybki gameplay. Mam nadzieję, że nie dadzą sura czy czegoś podobnego. Dobra, spróbujmy go jeszcze. Zilong nie da. Ale! Tutaj włączają się snajperskie umiejętności i super. No wiecie, nie dokończyłem tamtej myśli, ale naprawdę nie polecam wam iść na enemy buffy tylko dlatego, że jesteście hanzo. Wow, wow. Okej. <laughs> Widziałem też taki bug, gdzie hanzo chyba kiedy był w ruchu, to nie dostawał stuna, tylko samego slowa. Przez cały ten czas trwania tej kary za uśmiercenie demona pneumy. Oh my god! Oh my god! Jednego tego zabrakło. Dobra, chodźmy po buffa. Zarówno Mamoniarza, jak i Red Buffa. 3, 4, 5, cyk. Zielonk opuścił grę. Nie powiem, że to jest nice, to jest bardzo źle. Tracimy kluczowego zawodnika. Ja zyskuję killa, ok. Wow! Wow! Widzieliście właśnie? Ta pierwsza umiejętność jest naprawdę świetna do maksowania, bo taki damage to nie zdarza się chyba żadnej postaci, tylko Aldusowi przy 200, nie, 150 stakach, kiedy ty masz ze dwa itemy, z czego no te dwa są pod HP. Nie może mi się też włączyć syndrom Albana. Nie w takiej gierce. Dobra. Tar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 a. Też super do ucieczki to, że możesz się tepnąć do demona pneumy.
Dobra, powiedzmy szczerze, to jest stare Ameną Habakiri i tak zostanie, kurde. Chodź, no tutaj, no chodź. Ja jeszcze nie umiem korzystać z tego nowego zestawu umiejętności tak perfekcyjnie, plus tego, jak to ja nazywam, teleportowania się. Jakby to wam powiedzieć, są dwa rodzaje tepania się. Albo do ciała, albo do... Co? Albo właśnie do demona. Do ciała albo do demona. A, to jednak nie będzie takiego szybkiego gameplaya. Mój rekord, kurde, 7 MVP, czy to starym, czy to nowym. Patrz. Wow! Może się uda. Ech, nie przyzwałem z zielonga tutaj. Ech, ech, to nie był on! Nie, ogólnie Warriorzy w mojej... Chodźcie tutaj. Ty, szczerze, oni to robią jakby myśleli, że demon Pneuma to tak naprawdę jest hanzo. Uch, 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 uch. Here we go. Ale to było dobre. Nie no, gościu się wkurzył i to ewidentnie. Ale który zielonk? 0,5. O kurczę, proszę pana. Ała. <laughs> Dobra, skończmy to, bo żal mi się robi. Back. Daj mi to. God damn it. Oh my god. Okej, teraz powinienem zadawać niezłe obrażenia. O kurczaki, dobra. Nie, proszę, nie, nie, jest. Boże, już się obsrałem, że kurde, to się nie nagrało.
A, Sadistic Mentor. Nawiązując do tego skina, o którym mówiłem wtedy, to się nazywa Sadistic Mentor. Nie udało mi się MVP. O 1/10! No jak tak można? Dobra, oczywiście wszyscy lajki. Report za AFK. Bez uzasadnienia, ponieważ wszyscy wiedzą dlaczego. No i co? To jest nowy hanzo. 22 minuty. Wystarczy. Mam nadzieję, że się podobało. Wrócimy jeszcze tutaj, ponieważ Cecilion sam się nie nagra. Mam nadzieję, że naprawdę się spodobało, że zrozumieliście, jaką rolę hanzo teraz będzie pełnił. Będzie pełnił w moich rękach. I mam nadzieję, że go za szybko nie znerfią. Tak więc co? Jak się podobało, strzelcie łapkę w górę, dajcie suba z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie, żeby hanzo pod AP znowu wkroczył na wojenną drogę, piszcie w komentarzach. Ja się na razie z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach, bo jeszcze Lancelot mi tam został. I co? Pozdrawiam, lećcie do boju, trzymajcie się, cześć! I naprawdę, grajcie hanzo, póki go nie nerfią.